Cześć, tutaj Kitana Mia. Dziś pokażę Wam wyroby na konkurs modelinowy u Modelinowe Serca. Pierwszym wyrobem jest to taka scenka, plaża, tutaj jest muszelka na piasku, mm, krab, taka mała palma i w morzu pływa sobie rybka. Taka dziewczynka inspirowana filmem Star Wars z mieczem świetlnym. To nie jest jakaś typowa postać, taka po prostu. Tutaj kolejna dziewczynka, taka hinduska. Mała Mi. Taki pierścionek z takimi wzorkami. Tutaj mam w sumie kilka dań i to w sumie chyba jako jedno, bo są tutaj tak, taka marchewka, śledzie z rodzynkami, śledziki z cebulką, takie jakieś <laughs> naleśniki lub jakieś ciasteczka, ciasteczka i pasztet. Dwa takie serduszka, flaga Polski, cukierek w takim papierku, kotek, mały żółwik, taki kotek, w sumie dzidziuś w przebraniu kotka lub jakiegoś wilczka, sówka i ona świeci w ciemności, te białe części świecą w ciemności. Serek, na serku są myszki, jedna trzyma serek, właśnie się przytula tak do tego serka. Tutaj jedna myszka wystaje, tylko główka wystaje z serka i jej ogonek. Tutaj siedzi sobie myszka na serku na górze i jedna myszka tak weszła, że tylko jej właśnie ogonek widać. Także taki serek. Maleńka, maleńka, maleńka dziewczynka. Ona jest taka naprawdę malutka. I ma ogólnie taką kokardkę na włosach, we włosach tutaj. I ostatnią rzeczą jest to takie, takie, takie pudełko na właśnie na ołówki, na długopisy. I są tutaj wyroby, cukierki, babeczki i babeczka. I to by były już wszystkie wyroby. Mam nadzieję, że Ci się spodobały. No i do zobaczenia w kolejnym filmiku. No to cześć.